Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, ludziska, jestem Shorheim, a to jest kolejny odcinek God of War'a. I jesteśmy na miejscu. Możemy użyć pieczęci, możemy użyć klucza. Mamy zebrane już wszystkie.
Potrzeba trzech kamieni wejścia.
Drugi. Cyk.
Nadal nic?
O!
Potrzeba trzech. Zmieniam strzały!
Po co zmienił strzały? Czy było gdzieś powiedziane, że te gdzieś lepiej działają? Nie wiem. W każdym razie, moi kochani, walczymy. Skoro teraz wyszły sługusy Hel, to co wyjdzie przy trzecim kluczu? Musi być jakieś zabezpieczenie. Dobra, mamy to, mamy kryształ życia. O, kolejni. Łącznie z tym dużym. Tych się trzeba najpierw fuck my life pozbyć. Opsasa. Pięknie to działa. Unik, unik, unik. Adamet, nie udało mi się. Myślałem, że tego mam z głowy, okazuje się, że nie. Dobra, marker sobie. O właśnie. Rozkręćmy to na maksa. Jeszcze raz. Dobra, wow, już myślałem, że nie zdążę. Wtedy by się to dla nas dobrze nie skończyło prawdopodobnie. Ale trudno. Dobra, mamy ich z głowy wszystkich.
Potężni, nie trać czujności.
Czy to znaczy, że powinniśmy się tutaj udać innym razem? Czy my tu byliśmy? Nie wydaje mi się. Albo byliśmy i nie pamiętam. Wezmę to, zamroźmy to i zobaczmy, zerknijmy. Chyba tu byliśmy, nie? Tak, byliśmy tam. Tak mi się wydaje przynajmniej. Dobra, lecimy. A może tędy się szło po ten pierwszy kamień? Nie pamiętam. To było chyba 2 odcinki temu. Dobra, pozwólcie, że ja sobie szybko cyk, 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 zapiszę. I lecim.
Gotowe!
Okej.
Wchodzimy.
Tego się nie spodziewałem. Liczyłem na jakieś starcie.
Niezła rudera.
Czego się spodziewałeś?
Nie wiem, mniejszej ruiny? Może w sali tronowej jest lepiej.
O, ołtarzyk tu mamy. Otwieraj to.
Jest kolejny.
Starkat! Wow, ma sporo rąk.
Słuszna uwaga.
6, 7, 8.
Kim jest Starkat?
Strzelał z 4 łuków naraz?
Preferował miecze. W końcu miał tylko dwoje oczu.
Widzę, że Thor utarł mu nosa.
Jak to Thor?
Ręce mu poobcinał. 8 na 11, czyli jeszcze gdzieś mamy ołtarze do znalezienia. Dobrze, otwórzmy skrzyneczkę i pójdziemy eksplorować. Nowe zaklęcie. Zwiększa szybkość zyskiwania wiecznej zmarzliny i unicestwienie o 7%. W ogóle same legendarne znaki teraz otrzymujemy. Znaki i zaklęcia, zauważyliście? Czy to jakiś znak, że zbliżamy się do końca? Bardzo, bardzo powoli, ale jednak.
Słyszysz to?
Nie. Co takiego słyszysz?
Płacz i krzyki.
Swoją drogą, kochani, tak sobie przypominam, że
To pewnie tylko duchy, ofiary rządów szalonego króla.
podróżując tutaj, po jeziorze Dziewięciu, tutaj sobie płynąłem, tam 2 czy 3 odcinki temu, to Atreusowi po raz kolejny ukazały się te takie widmowe wieże.
Trochę to upiorne.
Trochę jak... Sługi Hel! Walki Altra!
Ziomek mi tak przyjebał, że aż mi kamera do drugiego pokoju wypadła.
Uważaj!
Tak sobie teraz myślę, że tym będzie nam lepiej bić.
Łopały wroga!
Brawo, Atreusie, jestem z ciebie dumny. Dobra. Nie lecz się, kurwa. Przestań. O, AoE zrobił, dobra, tego sobie zniszczymy. Rozdeptamy mu główkę. W sumie głowę, nie główkę. Dobra, teraz tego. Tych wykańczam w pierwszej kolejności, bo wydaje mi się, że oni nam więcej krwi napsują niż ten duży.
Uwaga z tyłu!
Goddammit.
Za tobą, uwaga!
No i suru, jeszcze jeden.
Sporo ich tu było.
Wszyscy! Co to jest?
Ej, patrz na to!
Rękojeści.
Ślady krwi.
Tam bardziej, właśnie, trofeum z wędrowca, to mnie bardziej cieszy. Mimo wszystko to mnie bardziej cieszy. Łuski węża, jakieś takie pierdoły. Tu jeszcze coś leży. Srebro, srebro, pięknie.
Mhm, faktycznie mamy tutaj ślady krwi. I mamy tu przejście.
Za tym tronem jest przejście.
Tajne przejście!
Cóż, każda porządna sala tronowa ma tajne przejście.
Ale ja tam nie pozbierałem rzeczy. Jezus Maria, ten baran tam w tle mnie troszeczkę przeraził. O. Mamy króla?
Mocognir.
To wyjaśnia, czemu zniknął. Co robisz? <clears throat> Kratosie, wróć, tam są jeszcze rzeczy do podniesienia. Okrzyk niewinnych, smocza furia i ostateczne poświęcenie.
Chłopcze.
Czy ostateczne poświęcenie oznacza, że musiał zginąć?
Ciekawe. Powinienem to zapisać. To, co znalazłeś, to pewnie trzy mityczne składniki, o których mówił Brok.
Bez chwili wahania mogę stwierdzić, że w całym swoim życiu nie widziałem czegoś osobliwszego.
Uroczo.
Jak Brok i Sindri stworzą coś z tego czegoś?
Nie lekceważ ich, chłopcze. To małe szuje, ale są zaradni. Pewnego razu zrobili nawet niezniszczalny łańcuch z kociego tropu i ptasiej śliny.
To przecież bez sensu.
I trzyma tego?
Tak głosi legenda. Jak szukasz sensu, to nie gadaj z odrąbaną głową.
Nie chcę tego. Prometeusza. Wait. Broń. No dobra, to wygląda dobrze, szał tartaru. Zobaczymy, z czym się to je. Nie ulepszam tego na razie. Tutaj mamy rękojeści nowe, ale... Czekajcie, tak i tak, nie? No, wygląda to pokaźnie. Dobra, czy jest jakiś szybszy sposób, żeby się tam dostać? Tędy jakieś przejście jest. Tu możemy przeskoczyć. Ciekaw jestem, ile rzeczy pominę biegnąc tak po prostu, nie? Troszeczkę się zawiodłem, że w środku nic więcej nie było. O, dzień dobry. Okazuje się, że to nie koniec. Aha, muszę sobie to wziąć w odpowiednim momencie. Źle.
Nice, udało się. Teraz tu. Tu nie muszę. Wyjmę sobie to tu, żeby nam to nie znikło. Gdzie jest trzecie? Czy ktoś widział trzecią pieczęć? Chyba że ta się będzie kręcić. Też tak może być. Sprawdźmy to. Tak, tu są dwie. Tak, dokładnie tak. Dobra, bierzemy Lewiatana i próbujemy to zrobić. Która to jest? Pierwsza? Ostatnia, czyli najpierw powinienem zrobić z tymi. Dobra, raz, dwa. Teraz szybko tu. A, dobra, zdążyła się otworzyć. Never mind. Pięknie. Cyk, mamy róg. I mamy maksymalne ulepszenie furii.
Ciekawe, jak tu było za lepszych czasów.
Swego czasu Konungsgard był pięknym miejscem, zanim obsesja króla zatruła mu umysł.
Jak mógł na to pozwolić?
Krasnolud ślepo uwierzył w legendę i bezmyślnie podążał jej tropem. Oto i efekty.
Obawiam się tej szczeliny.
Wiara to ryzyko.
Zobaczcie, szybki save.
Sam mówiłeś. To nie jest proste.
Siódmy poziom.
Mija ciałem! Jazda!
Dwóch. Dobra. Tak się z nimi spróbujemy. Trzech! No tak. Dobra, szybko tak, tak. Spróbujmy ich ogniem Tartaru. Nie, przepraszam, Prometeusza.
Załatwię to! Wszystko w porządku, ojcze?
No, powiedzmy.
Uwaga, ojcze!
Dobra, mamy kryształ zdrowia, chociaż jeden.
Ruszać! Jazda! Ostrożnie!
Dobra, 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 dobra. Kurwa mać.
Bracie, nie!
Nie mam kryształu, tak? Dobra, kochani, wszyscy są silni, ale daliśmy radę. Musimy sobie kupić jak najszybciej kamień wskrzeszenia. Cyk, to w środku pył światów. Esencja światów. O, jeszcze coś. O, no tak. Dobra. Goddammit. Co prawda raz zginęliśmy, ale mamy to. Lecimy do krasnoludów. Jakaś znajdźka jeszcze raczej nie, nic nie widzę przynajmniej. Coś tu? Nie wydaje mi się. Chyba że jakoś kruka pominęliśmy, ale trudno. Dobra, moi kochani, szybka podróż do sklepu. Szybki łyczek napoju. O.
Mimir, co jeszcze powiedział ci wtedy wąż?
Właśnie.
To chyba było ważne.
Pewnie to nic ważnego, ale powiedział, że chłopak wydaje mu się znajomy.
Ja? To niemożliwe.
Ależ zgadzam się z tobą, chyba że może miał na myśli coś, co dopiero się wydarzy.
O.
Powiadają, że kiedy Jormungand i Thor zetrą się podczas Ragnaroku, ich walka tak zatrzęsie drzewem życia, że aż się przełamie.
Okej.
Wąż świata zostanie strącony w przeszłość przed własnymi narodzinami.
Co?
Co za bzdury!
Dlatego mówiłem, żebyś się nie przejmował.
Mhm. Jezus, ludzie, ja bym tak zagrał w Ragnaroka, gdy on wyjdzie. Masakracja.
Wyglądacie na zadowolonych.
Mamy materiały! Są strasznie dziwne. Jak można zrobić pancerz z czegoś tak...
Nie twój.
Nie twój?
Nie twój zasrany interes. Tajemnica cechowa. Mamy swoje sposoby.
O.
Ogień i woda. Płomień Aresa, pokażcie mi to. To jest spoko. Ale to mi się bardziej podoba.
Co udało się wam znaleźć?
No dobrze, ale... A. Napierśnik Broka i Sindriego. Mhm. Tutaj też to mam i tu. Nice.
Dobrze to wygląda. Moi kochani, zajmę się tym po odcinku.
Przy innej okazji.
Tak zaglądam, patrzę, czy mamy jakieś misje poboczne jeszcze, ale nie wydaje mi się. Nie, tylko nam fabularka została, także dziś się z wami żegnam. Zajmę się ulepszeniem Kratosa tak najbardziej, jak tylko mi się uda. I od następnego odcinka już polecimy z fabularkami. Bo chyba się nam koniec tak powoli, powoli zbliża, co? Mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie coś po sobie. Będę naprawdę bardzo, bardzo wdzięczny. I żegnam się z wami. Do zobaczenia, do usłyszenia kolejnym razem. Trzymajcie się. Hej, hej.